Święty Mikołaju, patronie nasz, Święty Mikołaju, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
Witam cię, dziewczynko. A ty tylko jedna tutaj jesteś? A jak to się stało? Jakaś choroba czy epidemia? Co to się stało?
Nikt nie przyszedł.
I rozmawiałaś z koleżankami i kolegami? Tak?
Od kilku dni ich nie widziałam.
Nie widziałaś. Zima zaskoczyła, tak? No i widzicie, a wierzę świętego Mikołaja, bo jest, tak? A jego zima nie zaskoczyła. Widzisz?
Przyjechał.
Jaki morał z tego? Trzeba wierzyć i chodzić, tak? Tak jak w Boga, tak i świętego Mikołaja, tak? Grzeczna dziewczynka jesteś, bardzo grzeczna.
A, zaśpiewasz.
Raz, dwa, trzy. Ktoś mówił coś, to nie wie kto. Wybacz, ale nie wiem, po słowie usłyszałem, stało się ciało. Coś dłużej zajaśniało i nagle się wydało.
Bóg we własnej osobie rodzi się w żłobie. Hej, czy wiesz, cuda dzieją się? Taka mała, taka lichutka, stajeneczka, nic wielkiego. Na ugościła Boga samego. Taki mały, taki słabiutki, narodzone dziecię, ale jednak wszechmogący. Raduj się świecie, cuda dzieją się. O, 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 jest ładnie. O, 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 o. Gdyby w moim sercu zbudować stajeneczkę, gdyby w niej zamieszkał Bóg na chwileczkę, gdyby nie na chwilę, ale na wieczność całą, to by dopiero było, to by się działo. Hej, czy wiesz, cuda dzieją się? Taka mała, taka lichutka, stajeneczka, nic wielkiego, jednak ugościła Boga samego. Taki słabiutki, nowonarodzone dziecię, na wszechmogący, raduj się świecie, cuda dzieją się. O, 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 o.